Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja to powiadam. Ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej. Co to jest za miejsce? To jest miejsce należące jeszcze do Izraela, ale najbardziej odległe od Jerozolimy. To znaczy, to już są takie miejsca typu granice. Jezus zaprowadził swoich uczniów na granicę, daleko od centrum wiary, jakie stanowi Jerozolima. Co więcej, chwilę wcześniej byli w Jerozolimie i tam faryzeusze, uczeni w piśmie, ci wszyscy, którzy stali na straży ortodoksji wiary żydowskiej, weszli z Jezusem w spór. Zaczęli go podejrzewać, że jest fałszywym prorokiem, żądali od niego znaku. Wyszedł z Jerozolimy z uczniami w takiej atmosferze bycia niechcianym, takim bycia tym, w którego nie uwierzono.
I dochodzi z nimi do Cezarei Filipowej, która jest miejscem nieprzypadkowym, dlatego że to jest miejsce wielu świątyń i wielu kultów. I to zarówno kultów asyryjskiego boga Baala. Powielokroć Asyryjczycy tam instalowali swoje świątynie i sprawowali tam kulty. Wpływy heleńskie przyniosły kult boga Zeusa, bogini Nemezis, to jest bogini zemsty. Oddawano tam już od starożytności kult bożkowi Panowi. Kiedyś to usłyszałem i to powtarzam, bo wydaje mi się, to jest bardzo na nasze czasy. Tak? Piękna nimfa była tak urodziwa, że zakochał się w niej taki półbożek Pan, trochę człowiek, trochę kozioł, ale obrzydliwy. Nie? Zakochał się w niej i chciał się z nią ożenić. Ona nie chciała i popełniła samobójstwo. Ten bożek Pan potem chodzi, gra na fleciku, takie miłosne pieśni. Zawiedziona miłość, jakaś miłość niemożliwa, taka, która się nie wydarzyła. Ale ten kult bożka Pana w konkrecie polegał na tym, że mordowano tysiące kozłów świątyni, która była wykuta w skale u źródeł rzeki Jordan. I wtedy jak te ofiary bożkowi Panowi składano, to rzeka barwiła się prawie na czerwono od tej krwi. To było takie miejsce, gdzie były bardzo różne wpływy. I tak się zastanawiam, dlaczego Jezus ich tam zaprowadził. Dlaczego to najważniejsze pytanie stawia w takim kontekście. My, którzy słuchamy Słowa Bożego, cały czas je aktualizujemy. To znaczy, to nie jest słowo z wczoraj, jakaś tam mityczna przypowieść, historia, którą powtarzamy, ale to jest o nas dzisiaj. My dzisiaj żyjemy też w takim świecie. Wielu wyborów, wielu możliwości. Ciągle jesteśmy kuszeni, by pokłonić się takim czy innym bożkom. Czasami nawet robimy to nie dlatego, że bardzo chcemy, tylko że robimy to, co wszyscy. Albo wystarczająco długo byliśmy w internecie i te wszystkie algorytmy behawioralne rozpoznały nasze potrzeby i programują nasze wybory. Tak nam się wydaje, że to my czegoś chcemy, a jesteśmy zaprogramowani przez ten internetowy świat. Cały czas tkwimy w takim miejscu, gdzie będziemy przez Boga pytani o wiarę. W co ty naprawdę wierzysz? O co tobie tak naprawdę chodzi w życiu? Za czym biegniesz? Co jest taką osią twojego życia? Takim sposobem, nie wiem, bycia, myślenia, decydowania, wybierania na temat różnych spraw, od tych najmniejszych po naprawdę egzystencjalnie najważniejsze. Co jest takim sercem tego wszystkiego w twoim wypadku? To dzisiaj Jezus Chrystus zadaje nam pytanie. Zazwyczaj to my mamy mnóstwo jakichś niepokojów, cierpień, bólu, niezrozumienia. Boże, dlaczego mnie to wszystko spotyka? I idę do Niego z moją skargą, z moim pytaniem, z moją samotnością. Ale dzisiaj to On nas pyta. I pyta nas z jednej strony, za kogo ludzie uważają Mesjasza? Za kogo mnie uważają ludzie? I zobaczcie, wszystkie te imiona, które tutaj padają, to są prorocy przegranej sprawy. Jan Chrzciciel, który został ścięty, Eliasz, który ciągle uciekał przed królową Izabel, Jeremiasz, którego zamordowano, tak? Zobaczcie, to nie jest przypadek, tak, że te odpowiedzi takie są. Kim jest Jezus? Próbują go porównać do kogoś i sytuują go w ta opinia tak zwana, tak? W takim miejscu prorok przegranej sprawy. Nie? I pada to pytanie do uczniów już takie intymne. My przed tym pytaniem nie uciekniemy. Inaczej możemy być częścią jakiejś socjologicznie rozpoznawalnej społeczności czy instytucji, patrz Kościół, nie? Ale osobiście, intymnie to jesteśmy pytani przez Niego, kim ja dla Ciebie jestem. Wiecie, to nie jest pytanie byle jakie. To nie jest takie pytanie na głowę. To jest pytanie, które domaga się odpowiedzi całego życia. To jest trochę tak, żeby to zbudować taką analogię. Wyobrażam sobie historię tego rodzaju. Ktoś się zakochał i jest dobrze z tą osobą. Obojętnie, czy jest to przyjaciel, czy jest to kandydat na męża, żonę. Tak? To jest tak ważna dla mnie osoba i ja jestem w takim lęku i obawie, czy już mogę zadać to pytanie, czy chcesz być moją żoną, nie? Albo czy chcesz być moim mężem? I nie wiem, jaka będzie odpowiedź, nie mam pewności. Dokonuję takiego ryzyka, stawiając pytanie i spodziewając się odpowiedzi, którą ta osoba podejmie w wolności. Może powiedzieć tak, może powiedzieć nie. I wtedy mi się cały świat zawali albo podniesie gdzieś do góry, do chwały, tak? W zależności od tego, jaka będzie ta odpowiedź. Od tej odpowiedzi zależy moja przyszłość. To, jak będę żył i to, kim będę.
Bo zostać ze zranionym sercem, w relacji bycia niekochanym, nikt nie czuje się komfortowo. To jakbyśmy lecieli w dół. Ile jest takich sytuacji, że ktoś mówi, nagle domownik jest w domu, a mówi, słuchaj, wiesz co, wyjeżdżam. Bo podjąłem taką decyzję i tak z dnia na dzień komunikuję, że znika z naszego życia. I znowu nam się coś zawala, jakby to zmienia, tak? To zmienia ten mój świat tak radykalnie. Czasami rodzice są przygotowani na to, że dzieci dorosną i odejdą z domu, ale kiedy się to dzieje, to wpadają w panikę, tak? Wpadają w taką czasami nawet rozpacz, że co teraz, jak będzie wyglądał nasz świat, nie? Oni żyją osobno, już nas nie potrzebują. Nie wiem, moja mama jest babcią i jak były wnuki takie malutkie całkiem od mojej siostry czy brata, no to była potrzebna, ale teraz są wnuki w wieku takim nastoletnim albo dorośli i ta babcia jest niepotrzebna, nie? Wiecie, to ma znaczenie, to dotyka całego mojego bycia, sposobu, w jaki ja orientuję się w życiu i ku komu się orientuję. I to pytanie, które stawia Jezus, to jest pytanie na taką, które oczekuje odpowiedzi, tak? To znaczy oczekuje całego życia. Nie da się powiedzieć Panu Bogu, wiesz, słuchaj, bardzo mi się podoba ta twoja Ewangelia, to jest taka niezwykła opowieść. Lubię twoje dogmaty, no bo one dają jakąś taką ramę, tak? Takie pewniki, nie? Jak jest dogmat, no to ja już nie dyskutuję, nie szukam, nie mam wątpliwości, zostaję, wierzę razem z innymi. Lubię tą dyscyplinę, moralność, nie? To nie o to chodzi. Jezus pyta, kim dla was jestem? To jest osobiste, to jest relacyjne. Ojciec Maciek Przeor ma taką teologię relacji. Cały czas tutaj opowiada o relacji, jak go słuchacie. Nie? Że wiara jest relacją. I dokładnie to robi Jezus. Nie? Że On dzisiaj pyta, kim ja dla ciebie jestem. Nie pyta, czy rozumiesz wszystkie dogmaty Kościoła, czy zgadzasz się na taką dyscyplinę, na taką moralność, albo czy już nie masz kłopotów z jakimiś tam słabościami, już się zrobiłeś tak na czysto, tak? Jak wykrochmalony kołnierz, nie? Wybielone wszystko i taki cudowny. Nie, on o to nie pyta. On pyta, kim dla ciebie jestem. Odpowiedź Piotra, jesteś Mesjaszem. To jest tak, on poznał Jezusa, a wyznał Mesjasza, Chrystusa. Chrystus namaszczony to jest Mesjasz. My tak zlepiamy Jezus Chrystus, nie? Ale oni znali Jezusa.
Tak? Znali Jezusa, który był nauczycielem, ale wyznali Go jako Chrystusa, jako Mesjasza. Uznali Go jako swojego Pana i Zbawcę. Całą tą wiarą Izraela, w której byli wychowani, uwierzyli to, że w tym Jezusie spełnia się obietnica Chrystusa. Spełnia się i przychodzi Mesjasz, który rzeczywiście będzie ich Zbawicielem, który wszystko zmieni. Wiecie, w tym Piotrowym wyznaniu ty jesteś Mesjasz, to jest radość, że my doczekaliśmy czasu Mesjasza, tak? Że my możemy na to patrzeć. I od razu uczniowie budują sobie w wyobraźni, jak to teraz będzie. Nie? Tak? Jeszcze do tego Pan trochę podkręci tutaj Piotra. Ty masz, dam ci kluczek, rozwiązujesz, związujesz, będziesz ważny, ty jesteś Kefa. Ja ciągle stawiam takie pytanie i sobie, i czy na Piotrze rzeczywiście można cokolwiek zbudować? Nie? Jaką on jest skałą? Przypomnijcie sobie, co się stało, kiedy zapiał kogut. Zapytajcie, gdzie był, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu. Tak? Ile było takich momentów, kiedy po prostu był taki nędzny, tak? Że z jednej strony taki wielki chojrak, to taka nasza polska dusza trochę taka, nie? Taki chojrak z mieczykiem, będę za ciebie walczył, umrę za ciebie, a potem nie ma nikogo, nie? Nie ma człowieka. To, co mówi dzisiaj Jezus do nas, to stawia nam pytanie o to, żebyśmy sprawdzili, jak my traktujemy naszego Boga. Czy my Go znamy? Czy znamy Go osobiście? Mówię, nie doktrynę, nie takie poczucie solidarności z innymi w więzi kościelnej, nie? Ale to czy ja Go znam osobiście? Czy ta moja odpowiedź na Jego wezwanie, na Jego pytanie jest wzięciem odpowiedzialności, daniem siebie. Dla mnie to jest niesamowite. Ja powielokroć jestem kuszony do tego, żeby to wszystko już zostawić. Wiecie, jako ksiądz, w całej przestrzeni mojego 27-letniego kapłaństwa, 30-kilkuletniego pobytu w zakonie. Wielokrotnie jestem kuszony do tego, żeby to wszystko już zostawić. Poznałem wszystkie najgorsze strony instytucji Kościoła, tak? Natomiast cały czas chodzi za mną takie jedno sformułowanie Abrahama Joshuy Heschela, żydowskiego filozofa, który mówi tak, że wiara jest lojalnością odpowiedzi.
I ja naprawdę chcę, ja o to proszę. Czasami tkwię w jakiejś ciemności, niepewności, w pustce, na pustyni, w samotności, jakkolwiek to nazwać, ale chcę być przy Bogu i Go nie zostawię. Chcę tak wierzyć. To jest moja odpowiedź. Dałem Ci słowo i dlatego tu jestem. Wiecie, to jest ryzykowne. Uczniowie, którzy pójdą z Cezarei Filipowej za Jezusem, będą sobie już tam po drodze dzielić trony, kto będzie po prawej, kto po lewej stronie Jezusa w królestwie Mesjasza, tak? Nie? Będą się kłócić o jakieś tam różne wpływy, kto jest ważniejszy, kto mniej ważny. A Jezus im od razu powie, jak tylko wyjdą z tej Cezarei Filipowej, idę do Jerozolimy, tam będę odrzucony, osądzony, tam poniosę śmierć i to będzie koniec tej drogi. Tak? Oni nie, tak nie będzie. Nie, my nie chcemy takiego Mesjasza. Nie, nigdy to do ciebie nie przyjdzie. I wtedy Piotr usłyszy, zejdź z oczu szatanie. Nie? Stań za mną. Po prostu bądź jak uczeń. To, jaką dajemy odpowiedź, to znaczy wchodzimy w relację, ale dajemy się w tej relacji prowadzić. Nasza odpowiedź jest dokonana czasami w taki radykalny sposób, jednokrotnie, ale każdego dnia jest ponawiana. W tych różnych naszych małych wyborach, spotkaniach, rozmowach, decyzjach, czy ja jestem w tym nurcie odpowiedzi, którą daję Bogu, tak? Czy jestem wierny tej drodze, którą wybrałem? To o to tutaj chodzi. I Pan Jezus będzie jeszcze uczniów formował, będzie im pokazywał, na czym polega pozostanie w tej lojalności i odpowiedzi. Że bądźcie ze mną. Nawet wtedy, gdy wam znikną z oczu wszystkie te miary wielkości. Tak? Kiedy zniknie wam z oczu sukces, kiedy zniknie wam z oczu robienie kariery. O czym jest to pierwsze czytanie z Izajasza? Tam jest karierowicz. Ten Szebna, zarządca królewskiego pałacu, człowiek władzy, nie? A prorok Izajasz przychodzi i mówi, dni twoje są policzone. Byłeś taki wielki. On sobie nawet wykuł w Jerozolimie grobowiec, taki jak taki bogatych ludzi, królewskich ludzi. A nie wiemy do dzisiaj, dokąd, gdzie go pogrzebano, czy go psy jakieś tam podczas ucieczki z Jerozolimy nie rozszarpały. Nie? A myślał, że wszystko jest w jego ręku.
Kiedy uczymy się słuchania tej Ewangelii, to uczymy się dawania odpowiedzi. Każdy z tu obecnych jest zaproszony do tego, by samemu stanąć przed Bogiem, wejść w takie misterium spotkania z Nim i powiedzieć: tak, chcę Ciebie, kocham Ciebie, zależy mi na Tobie, boję się Ciebie. Boję się, że mi wszystko zabierzesz albo że mi wszystko pokrzyżujesz, jak Cię zacznę traktować na serio. Nie? A może to jest ten moment, żeby zacząć na serio potraktować to, co przychodzi od Niego, co jest Bożą drogą. Do takiej odpowiedzi nas dzisiaj ta Ewangelia zaprasza. Amen.